Dosyć. Naprawdę.
Zostawiajcie suba, lajka i dzwonka, żeby nic was nie minęło i wbijajcie na social media, linki są podane w opisie tego filmu.
Mhm.
Dobra, idę na B, bo mam respa na B.
Jestem sama. Oni idą z tobą. Icej, icej.
Biegnę. Rozkurwiaj ich tam.
I ci kurwo kucnę. Trzech rozjebałam, Andrzej. Już lepiej być nie może.
Brawo. Awk.
Prawie ejsik.
Brawo, pięknie, pięknie. Task G1 kurwa leci, nie?
<laughs> Mogłam mu kosę wjebać, ale bałem się, że się ruszy.
Ty, daj mi tego. Auga.
Chory jesteś? Żebym pieniędzy nie miała na następną?
Kurwa. Dałbym ci Famasa po prostu. Biało.
Ale ja bym miała zero.
Rampa, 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 rampa.
Б топают, Б топают.
Ramp, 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 ramp.
Pałac mam.
One more ramp, two ramp.
Leży. Cofają, cofają.
Śpi. Konektor, konektor, konektor!
Prawie mi zajebał.
Gościu kurwa stał obok niego i kurwa go nie widział, czaisz?
<laughs> I że oni mieli G coś? G2 chyba, G3.
Patrz teraz na to. Patrz, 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 patrz teraz na to.
Wlatujesz w nich. To leć.
Palace.
Wiem.
Mid.
Dead.
Brawo.
Dead. Okay.
One more maybe.
Co, Palas?
Chyba tak.
To jest B.
Biegnę już na plecy.
Maybe connector? Jungle.
Dead.
Dead.
Pam bomb.
Under, under, chyba. A nie, connector.
Connector and
A ten na chuj siedzi na tym B cały czas.
window, window maybe one.
Widział dwóch.
Oni nie są mocni. Widział, widział.
W pałacu. Palace! What the fuck?
On był ślepy, czy co? Cóż, kurwa, nawet my widzieliśmy. I masz, Andrzej, swoją ekonomię. Teraz właśnie jesteś biedny.
No gdzie? PMA mam.
No a ile, kurwa, pieniędzy? Zero?
Nie wiem.
I'm sorry, ping 30.
Rampa.
Maybe ramp.
Ramp, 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 ramp.
Ja nie podchodzę, Andrzej, jak coś.
Ja jestem.
Ale na pałac. Palac. Palac. Be careful, palace.
No kurwa, znalazł mnie w tym smoku jebany. One ramp and mid.
No ale czekam, aż wychylą.
One top.
Nikt nie siedział na B?
<clears throat> Jak widać. Ten dalej pilnuje.
Gdzie on był? Bo tu był chłop.
Krzesło? To już uciekł.
That's part.
Nie dasz rady już. Zostaw, zostaw, zostaw. No i chuj. Spierdalaj lepiej. Short.
Wiem.
Gonicie. No ja pierdykam, nie wierzę.
Kurwa! Słyszałam obydwóch.
Dobra, chociaż jedną broń chociaż zabrałaś.
Słyszałam obydwóch. Nie wiedziałam, który tylko pierwszy wyjdzie.
No teraz nie mam hajsu na nic.
Ajajajajaj.
A chyba słyszałem. Nie wiem, czy ty słyszałaś to? Jedno tupnięcie takie.
Smoke
To może byłam ja.
No nie, słyszałem ewidentnie stąd gdzieś.
Patrzysz rampę?
Na razie nie trzymam, ale mniej więcej patrzę.
Bo ja bym podeszła.
Podejdź.
Bo się boję, że dostanę w ten.
Con one alone.
Czysto.
Konektor, pomóż mi.
Jestem.
Dobra, siedzi head, idę po broń.
Jungle, jungle.
Jeszcze, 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 jeszcze. Nie mam broni, nie mam broni, nie mam broni, musisz pomóc. Rampa. Czy to ty byłaś?
Rampa to ja. Dżungla, jungle. A to jestem z tobą.
Short. Short in jungle.
Mam loa.
No ja już nie mogłem spierdolić, kurwa. Nie dałem rady. Nice. Weź awkę i tego i uciekaj. Aj.
Nie mam loa. Dlatego chciałam walczyć. No mam 9 fragów.
A ja gram jak pizda, nie?
To i tak mało mam.
A wcześniejszy mecz, kurwa.
No wiem. <laughs>
Dobra, daj mi pałac.
Ty, bo ja się ciebie kurwa słucham.
No chciałem awkę, żebyś przejęła. Lepiej byłoby awkę wziąć.
No i zdechłam.
Palace. And ramp.
Ej, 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 ramp.
А, блять,
Pałac śpi, pałac śpi, pałac śpi. Palace dead.
Jungle.
Ramp, ramp.
Palili mnie znowu, kurwa mać.
Ja mam loa. Kurwa. Ramp AWP. Tetris maybe.
Okej. Nie ma Tetrisa.
Dobra, no to... Bo wychodził. Przecież mówiłam, że jest.
Tak. Teraz.
Jakby nie AWP, to by hedzika dostał.
Skoczyłbym na mida, kurwa.
Masz AWP?
Mam awkę.
To idź.
A nie, pójdę rampę. Pójdę tego, pilnować rampę.
Może jest czysto, bo nie słyszę nic.
B много, Б много.
No. Też mi się tak wydawało.
Smoke on short.
Nie czysty, ale boję się, że mi plecy wyjdą.
Nie wiem, czy nie cofnąć na A. Ty jesteś na A? Jesteś.
Tupło mi coś.
Mamy paka, Aśka, więc...
A, no chyba, że.
Chyba.
Ja nie widzę. Słyszałam go! Szmaty.
Nice. Kurwa, miałem dwa pewne strzały i...
Oni grali eko.
Puściłem. Mhm.
Powiem tak. 12-4 mam. Jak ja nie dostanę rank upa...
Ładnie fragi trzaskasz teraz.
Oni są słabi.
Nie wiem. Mi w tej kurwa nie chce siąść nic.
Oni są w chuj słabi. Może być B. Nic nie słyszę. Maybe B. Rampa coś tupło.
One top mid.
A to nie ja? Short, konektor. Uważaj.
Miał heada.
Co jest?
Mówiłam, że coś na tupło.
A WP miał tu short.
Aha, na shorta. Be careful short.
AWP short.
Aha.
What? Ale mi kurwa nic nie idzie.
Kurwa, ale ja miałam celownik na bani jego.
Daj mi auga.
W ogóle to gra. Ty, ale ja biedna będę.
Ja mam auga kupić.
A.
Kupiłem se kurwa.
Daj mi to AWP. A nie, dobra, bo ktoś gra.
Na A. Na A.
Mhm. Maybe I smoke A.
Białą mam. Leży. Mam. O, jeszcze ramp, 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 ramp. Pomyślaj.
Mhm.
Uważaj. Nice. One ninja.
Ninja.
Nie masz najda? Ja miałem najda, podejdź do mnie. Miałem najdy.
Ja chciałam ogólnie twoją broń. Nie wiem, gdzie on jest.
A nie, tylko smoke.
Ramp maybe? Nice.
O.
No weź awkę.
Wiem.
Zamiana?
Trochę... Jak tobie nie idzie? Daj mi spróbować za WP.
Daj. Dobra. To gramy na dwie.
Wiem. Ja bym mida poszła, ale chuj. Jeśli ten smok tam kurwa siadł, to ja w szoku ciężkim.
Biało mam. Rampa.
Ja nic nie widzę.
Na rampie smoke poleciał. Z rampy.
Three mid.
Trzech nam idzie? Connector, short one dead, one short dead. Connector dead.
Jeden więcej był.
Short, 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 short one.
Kurwa, Andrzej, fejka dałeś.
Aj. One connector.
Ale mi fejka dałeś, ty.
Zeskoczył z shorta do connecta albo zabił. Under window. Right side.
Jednego zajebałam chociaż z tej AWP.
Ja dwóch jebłem.
No ty, jakbyś mi nie powiedział. A po drugie tamten shorta pilnował, więc nie wiem, jak on go nie widział wcześniej.
Maybe under.
Ja pierdolę.
No jest. Leder, kurwa, jak on poszedł do ledera? Przecież on nie miał tyle czasu, żeby tam wejść.
Dobra, on chyba AWP nie wziął.
Wziął.
No właśnie, AWP leżała.
Zabrał.
Może inną. Masz kasę?
Nie mam hajsu. Nie, dobra, jebać.
Kurwa, za późno. Maybe.
Jestem w smoku.
Ramp.
Jeden mi wyszedł. Wyszedł, kurwa, jest tutaj przed smoku. W smoku masz. Dużo. Jeden w sajdzie. Tetris. Schody, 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 schody. Ja pierdolę.
A że tak w locie? A to ktoś inny mi zajebał. Ktoś inny mi to zajebał.
One sandwich.
A teraz to Zeza zagrałam, kurwa.
AWP, maybe ramp.
Oni mieli chyba jeszcze jedną AWP. O, ja pierdolę.
Dobra.
Good job.
Zdążę.
Take AWP.
Chciałam przeskoczyć na tego, co plantuje pakę, ale mnie kurwa za... Ten, drabinka przeszkadzała mi. A nie chciałam się tak wychylać. <coughs> Grasz to?
One under.
Czy masz?
Connector.
Mhm.
Connector dead.
Nice. Jest, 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 jest!
One more. Kurwa, czemu to nie siadło? Idź se pawkę. Wesz, wszedł. Stairs. On stairs. Ja pierdzielę, nie wierzę.
Dostał chyba coś. Bo oni kurwa do końca próbują siedzieć na tym B, jak jest A. Chciałam usilnie kurwa tą AWP od ciebie wziąć.
No jakby gościu nie wpierdolił ci się na chama, na schody, to dałabyś radę.
No tak. Czyli go robiłam jednak.
No coś mu dałaś.
A teraz chuj wie, gdzie są. Plecy mu zrobił?
Plec.
7-5 mu dałam, Andrzej.
To niewiele brakowało.
No. Jakbyś go obił. Nawet jakbyś go po stópce smyrnął.
Kurwa, w ogóle nie wiem, czemu ten strzał nie siadł, no. Poszedł gdzieś w klatę.
Mhm. No to tak czy tak powinien dostać.
No i kurwa właśnie chuja dostał.
Pojebane.
Go mid.
Mida?
Ta, ja dam smoka do okna. Powinienem bynajmniej. Window one. And one side. A.
Tutaj. Ty był za side'em. Właśnie mi się wjebał. What the fuck, guys? Jak wy go kurwa, co wy zrobiliście?
Kitchen, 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 kitchen.
Andrzej, trzech było na sajdzie i żaden kurwa typa nie widział. Gdzie był na sajdzie chłop?
No to ładnie.
Co za łomy.
Nie gram tego teka. Spróbuję jeszcze raz z digielkiem.
No ja też, ale się boję tego deala, kurwa. Jak to nie siądzie, to chuj. Więc wolę nie. Nice. On po bani jest.
Window dead.
Nie blokuj mnie! Co za idiota! Ja pierdolę. Kurwa.
Gram jak ostatnia cipa teraz w tym meczu.
Andrzej, mnie ten zielony kurwa zblokował. Zdechłabym kurwa przez niego. Znaczy zostałam obita przez niego.
Jak ostatni debil. Kurwa mać, co za mecz.
Kurwa, nie myta zielona.
Czemu mi tak nie idzie?
Nie wiem, jak wygramy, to dostaniesz rangę. G1. Na pewno.
Co mnie po takiej randze, kurwa, na pewno G1, no.
G1 na pewno. No tak, Andrzej, ja tak grałam i dostałam G1. A nawet miałam chyba 7 fragów.
Mam ping 1700.
Ja pierdolę, ja pierdolę, nie wierzę w to. Pierdolony kałach.
One short.
One con. One window, one short.
Słyszysz? Jest na...
Nie słyszę.
A nie, to ty tuptałeś.
On gdzieś przy pace siedzi, nie?
Nie wiem, czy on nie jest w dżungli, chyba że to ty tuptałeś. Nie, jest gdzieś.
Nie, słyszę go.
Na wejście do dżungli. O.
No co jest?
Nie wiem.
Ty widziałaś to?
Mhm.
Tyle kul w niego wjebałem. I pizda.
Kurwa, no po tej stronie nie idzie. Ja czekam na rasza. Wcześniej zraszował.
One window.
Pałac bieg? Nie. Tu nasz do pałacu. Jeszcze jeden jest.
Jak on nie dostał? Co ten gościu? Co ten gościu daje? Jak on kurwa nie dostał?
One sandwich, one side.
No w sumie on ma 27 fragów.
Standard maybe.
Ciekawe, jaką on ma rangę. No i właśnie o to mi chodzi. Jaką on ma kurwa rangę?
No on jest pojebany.
Ile on dostał? 17 niby dostał. Ni chuja.
Pokaż mi tu kurwa profil.
Ni chuja. Jak on dostał 17 tylko ode mnie?
Ty, my gramy na Sztokholmie, czaisz?
Wiem. Ja nie mam skina do tego. Pałac, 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 pałac.
Ciu, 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 ciu. Wejście, chodź do mnie, chodź do mnie.
Cii. Cii. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Miałam pałac, nie mogłam. Ja nie wiem, jak go nie trafię. On naprawdę nie jest odjebany?
No ja pierdolę, ty zeskanował se. Czaisz? No nie wiem, kurwa, ja go zgłaszam, bo.
Ja go zgłoszę. On ma 31 fragów, Andrzej. Ale ja żem tu zjebała.
Został za wspomaganie pola widzenia ode mnie.
No, ale mnie też.
A zaraz mu wrzucę. Nie, no celowania nie, w pole widzenia bardziej. No kurwa, patrz! Under one, maybe window. Under window.
No, gościu pestki, kurwa. 32... Nie, on dostaje, kurwa, ode mnie nawet i za wspomaganie celowania, no.
Już się przesuwałam, może bym kurwa podjebła.
Słyszysz ty mnie?
Nie wiem.
Nie no, według mnie gościu jest odjebany.
No, kurwa, za dziwnie gra. Chuj dziwnie. Bomb.
Paka, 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 paka.
No to kurwa do nich to mów, to zjebów.
Pałac mi chyba wszedł.
Tak, on raszuje pałac. Nice.
To już śpi. Dawaj, bo A jest wolne. A jest czysta, Aśka. Weź pakę i chodź.
Czekaj.
Short. Connector dead.
Mid był.
Do CT zobaczyć. CT czyste. Mam go. Jungle.
Ja pierdolę. Oni AWP grają, Andrzej.
Jak jeden ma skauta. Nie wiem, po chuj skauta wziął.
AWP jest tam.
Pałac śpi.
Nice.
One car.
Zdech za WP-ą. Chłop za WP-ą zdech. Ale patrz, jaki on ma timing. Ninja, ninja, ninja.
Nie! No gdzie ninja?
Był ninja. Wiem, skąd mnie zajebał Andrzej. To, że się ruszył, no to...
Na standard poszedł.
A to nie moja wina, że on się ruszył. Weź Andrzej smoła zarzuć.
A zajęcie?
No.
Flashuję ci raz do przodu.
Odejdź, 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 odejdź.
Kurwa! Short jest i dżungla. I connect.
No i czemu to nie siadło? Jak mnie wkurwiać zaczyna to.
Błagam, nie spadnij.
Narka widzowie, widzimy się w następnym odcinku.
Siema.